Po powrocie Jezusa z krainy Gadareńczyków podeszli do Niego uczniowie Jana i zapytali: dlaczego my i faryzeusze dużo pościmy, Twoi zaś uczniowie nie poszczą? Jezus im rzekł: czy goście weselni mogą się smucić, dopóki oblubieniec jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im oblubieńca, a wtedy będą pościć. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Słowo Boże idealnie wyznacza nam dzisiaj temat naszego rozważania. To jest dokładnie post i Księga Izajasza, i Księga Ewangelii Świętego Mateusza mówi dokładnie o poście. Ja tego wczoraj może nie wyjaśniłem jasno, ale te trzy najprzedniejsze uczynki chrześcijańskie, czyli modlitwa, post i jałmużna, regulują wszystkie możliwe nasze relacje, które mamy w życiu. Jakiekolwiek mamy relacje, one są regulowane przez te trzy pojęcia, przez te trzy rzeczywistości, przez modlitwę, post i jałmużnę. Dlatego, że relacja z Panem Bogiem jest regulowana, czyli tej relacji dotyczy modlitwa. Dalej relacja wobec samego siebie, człowieka do samego siebie, pewnego dystansu do samego siebie, to jest post. I relacja do drugiego człowieka to jest jałmużna. Więc te trzy pojęcia, one zbierają wszystkie nasze relacje, które mamy w życiu. Jeśli je dobrze rozważyć, to te wszystkie relacje są po prostu dobrze ustawione, najprościej mówiąc. Stąd też się tym też zajmujemy. To jest pewne takie uzasadnienie wyboru tematu od razu. Dzisiaj post i ten post rozważymy sobie w dwóch punktach. Pierwszy z tych punktów to jest to, że post oznacza pewną ofiarę, pewne poświęcenie. A jeśli mowa o ofierze i o poświęceniu, to one są możliwe tylko wtedy, kiedy kogoś kochamy, tylko wtedy, kiedy na kimś nam zależy, kiedy widzimy czyjąś wartość, albo wartość tego, dla kogo, albo dlaczego się poświęcamy. Inaczej po prostu nie zdobędziemy się na coś takiego, nie zdobędziemy się na ofiarę i na poświęcenie. Z tym związany jest post. Post jest ofiarą, jest poświęceniem. Dzisiaj on jest bardzo trudny, w świecie konsumpcji jest generalnie naprawdę bardzo trudny. Dzisiaj jadąc sobie ulicą, tak się zastanawiałem tu, wracając z Pelplina do Redy, bo na chwilę musiałem tam wrócić. Patrzyłem sobie na McDonalda, McDonald był pełny po prostu dzisiaj. Ja wiem, że tam jest kwestia tego, czy tam jest obecność mięsa w ogóle, ale sobie myślałem po prostu, ile osób wybrało sobie tam rybne kanapki, a ile po prostu świadomie sobie wzięło, zupełnie nie myśląc, co robi, mięsne. A dzisiaj jest piątek Wielkiego Postu, tym bardziej taka możliwość postu ogromna i też ofiarowania tego postu w konkretnej intencji. Pierwszy punkt, post oznacza ofiarę i poświęcenie. Drugi punkt to jest post jest drogą do świętości. Post jest ostatecznie przyporządkowany świętości. Pan Jezus powie, że za pomocą modlitwy i postu jesteśmy w stanie zwyciężyć w walce duchowej każde zło.
Czasami są złe duchy, których nie można wygonić czy wypędzić samą modlitwą. Ale nie ma takiego złego ducha, nie ma takiego demona, którego nie można wypędzić modlitwą i postem. Dlatego też post jest skuteczny razem z modlitwą w tym, że jest bardzo mocnym środkiem w postępie duchowym. W naszym życiu duchowym pomaga bardzo szybko iść w stronę świętości i tę świętość osiągać. Pierwszy punkt: post oznacza pewne wyrzeczenie i ofiarę. Tu pewnie trzeba rozpocząć od tej ofiary, która się dokonuje na ołtarzu, bo tutaj jest centrum naszego życia. I jeśli człowiek sobie z tego zda sprawę, to będzie bardzo mocno przywiązany do liturgii, do mszy świętej, do Eucharystii. Tutaj bije życie. Bóg oddał swoje życie po to, żebyśmy je mieli. Po to siebie ofiarował. Tak jak rodzice to rozumieją, ofiarując się dla swoich dzieci. Dziadkowie robią to samo. Bóg zrobił to dla całej ludzkości. On złożył swoje życie w ofierze Ojcu po to, żebyśmy my mieli życie. Sobór Watykański II podsumuje to jednym zdaniem. Eucharystia jest szczytem życia Kościoła i źródłem, z którego wypływa cała jego moc. Jeśli chcemy żyć, potrzebujemy Eucharystii. Jeśli chcemy, żeby nasze parafie żyły, potrzebujemy Eucharystii. Jeśli chcemy, żeby nasza wiara żyła, potrzebujemy Eucharystii. Ona jest pierwsza, tu jest źródło życia, na tym ołtarzu dokładnie. I dlatego Benedykt XVI na przykład, co jest genialne, umieścił krzyż na nowo na ołtarzu. Nie wiem, czy wyście oglądali, czy oglądacie czasami celebracje papieskie, msze święte, którym przewodniczy papież. Papież ma krzyż na środku ołtarza, po to, żeby ten krzyż przeszkadzał trochę. Dlatego, że kiedy tego krzyża tam nie ma, tam sobie stanie ksiądz na przykład rano, to tak rano patrzycie wtedy, tu mu odstaje tak cały tego. To znaczy, że spał na tej stronie i teraz tak wygląda, jak wygląda. Teraz ksiądz patrzy na was i sobie patrzy tak, w trzeciej ławce tych nie ma, w czwartej ławce tamtych, w piątych tego i tak ma już wszystkich tam policzonych tutaj, jak w kościele jesteście. Jak stoi na środku krzyż, to on w jakiś sposób denerwuje i przeszkadza i to jest jego zadanie. Dlatego, że kapłan patrzy na wiernych w perspektywie krzyża, tej ofiary, którą Chrystus uczynił. I że to, co się tu dokonuje, to nie jest zwykłe spotkanie międzyludzkie, to nie jest zwykłe zawiązanie wspólnoty, uczta, to jest ofiara Boga, który kocha i który teraz powtarza swoje dzieło na tym ołtarzu. I kiedy wy patrzycie na hostię, która jest podnoszona w czasie konsekracji, to patrzycie też w perspektywie krzyża, czyli tego, co zostało, co się tam dokładnie dokonało na krzyżu, a co jest tu powtórzone w każdej mszy świętej. Jeśli msza święta wydaje nam się być rutynowa, to my zapominamy, że to jest ofiara, która jest walką. Genialnie to powie Louis Bouillet, to jest francuski teolog, który mówi, w czasie mszy świętej Bóg walczy o życie i walczy na życie i śmierć. Do tego stopnia. Kiedy to najbardziej widać? Po pierwsze, daje nam słowo życia. Po drugie, przebacza nam grzechy na początku mszy. To jest cały czas walka Boga o życie. Błogosławi nam, walczy o życie. Ale najbardziej to widać w tym momencie, kiedy kapłan bierze w dłonie martwy chleb.
Wypowiada słowa konsekracji i Duch Święty dokonuje wtedy dzieła ożywienia. To jest żywe ciało Jezusa Chrystusa. Prawdziwe, żywe ciało. Bóg z tego, co jest martwe, wyciąga życie. Powołuje to do życia. To, co jest śmiertelne, co jest zupełnie martwe, co jest materią nieżywą, powołuje do życia, wyrywa do życia w tym momencie, w momencie konsekracji. I tak samo robi z winem, które jest martwe, które jest czystą materią nieożywioną, wyrywa ją do życia. Bóg walczy o życie w czasie Eucharystii. To jest coś niezwykłego, dlatego że mi się od razu przypomina świadectwo siostry zakonnej, która została w diecezji Grenoble wysłana do pewnej parafii, w której było 10 jeszcze starszych kobiet modlących się na różańcu, ale biskup, nie mając księży, wycofał z tej parafii księdza i mówi: niech siostra tam idzie, niech modli się z tymi starszymi kobietami, niech im w niedzielę udziela Komunii Świętej. Siostra miała jeździć do sąsiedniej parafii, gdzie jeszcze był ksiądz, przywozić Najświętszy Sakrament i udzielać po prostu komunii tym osobom. I kiedy te osoby wymrą, zamykamy kościół i po prostu tam będzie albo jakaś sala spotkań, albo jakieś takie miejsce dla wspólnoty po prostu miejskiej, gdzie oni sobie będą wystawy robili i inne rzeczy. I siostra poszła z tym nakazem biskupa. To jest niesamowite świadectwo, jak się słucha tej siostry. Poszła z tym nakazem biskupa i mówi sobie na początku, no wprowadzę w życie to, co mi kazał ksiądz biskup. I tak się modliła z tymi starszymi paniami. Ale potem w pewnym momencie mówi: przecież Panie Jezu, Ty jesteś życiem. Sam powiedziałeś o sobie, ja jestem drogą i prawdą i życiem. Skoro jesteś życiem, to znaczy, że z Ciebie życie się potrafi udzielić także tej wspólnocie parafialnej, która umiera tutaj, która właściwie już jest w totalnej agonii. To są ostatnie chwile. I co ta siostra zrobiła? Obiecała Panu Jezusowi, że przez godzinę będzie adorowała Najświętszy Sakrament codziennie w intencji parafii. Mijał miesiąc, 2 miesiące, mówi siostra, wnerwienie wzrastało, bo się nic nie działo. Ona sama siedziała przed Panem Jezusem i mówi, cała w nerwach. Mówi, obiecałeś, że w tobie jest życie i co? Pół roku, nic. Siedzi sama. Mówi, Panie Jezu, no to jest duża ofiara, codziennie w tych wszystkich moich obowiązkach, które ja tutaj mam, żeby teraz jeszcze znaleźć godzinę na adorację, no to jest spora ofiara. 7 miesięcy nic, 10 miesięcy nic. Po 12 miesiącach, mówi, coś drgnęło. Otóż jedna z tych pań, które przychodziły na różaniec, postanowiła sobie, że będzie razem z siostrą przychodzić w tym czasie, kiedy jest adoracja. Siostra sobie pomyślała, mówi, liche pocieszenie, bo ta i tak się modli. I to jest starsza osoba, więc tutaj nic z tego nie będzie w tej parafii. Ale potem się opamiętała i mówi, Panie Jezu, właściwie w tym momencie już było 200% adorujących. Największy, najbardziej gwałtowny wzrost liczby adorujących w całej historii. Potem doszła trzecia osoba, ale to już był mniejszy wzrost, bo to już tylko o 33% skoczyło do góry potem w tej perspektywie. I potem zaczęły dochodzić kolejne osoby. Kiedy siostra składała to świadectwo, to było jakieś 3 lata temu, mówiła, że po prostu biskup ją wycofał z tej parafii, do tej parafii wrócił ksiądz, tam jest po wielu latach pierwsza komunia święta, parafia po prostu zaczęła żyć.
Totalnie zaczęła żyć. Mówi, dlatego, że w pewnym momencie sobie uświadomiłam, w tobie jest życie. Twoja ofiara niesie życie i to życie się nie może skończyć, ono musi trwać. Ono musi się rozlewać. Jeśli cię będę prosiła, to życie zostanie dane. I to jest życie, które nie tylko dotyczy naszego tutaj życia na ziemi, życia naszych parafii, ale to jest ofiara, to jest poświęcenie, które się przedłuża ku życiu wiecznemu. To jest coś, o czym bardzo często przy ofierze i przy poście zapominamy. Wtedy post bardzo łatwo zamienić w dietę. Post bardzo łatwo zamienić w kurację wyszczuplającą. A post tym nie jest. Post jest podporządkowany życiu wiecznemu. Prosta historia małżeństwa, które przeżywało 50-lecie swojego ślubu. No i żona gdzieś tam wyczytała w czasopiśmie, mówi, słuchaj, do męża, jak my chcemy jeszcze trochę pożyć, to my musimy przejść na dietę owsiankową, bo ja przeczytam, że to jest bardzo dobre i od dzisiaj na śniadanie i na kolację będzie owsianka. Mąż oczywiście posłuszny przez całe życie, no dobra, chcesz owsianki, no to będzie owsianka. I była ta owsianka przez te lata do 60, do diamentowych godów, do 60-lecia ich małżeństwa, kiedy ona sprawdza ich stan konta i mówi, słuchaj, myśmy na tej diecie owsiankowej całkiem nieźle zaoszczędzili. To może teraz na naszą 60. byśmy sobie gdzieś polecieli do ciepłych krajów. Na co mąż cały uradowany mówi, mój Boże, tyle 10 lat katorgi z tą owsianką, przynajmniej jakieś takie owoce będą dobre tego wszystkiego. Dobra. Lecą na tę wycieczkę, cieszą się, jadą na lotnisko, wsiadają do samolotu, wylatują, katastrofa lotnicza, giną i on, i ona, ale za wzorcowe życie małżeńskie idą do nieba. Spotykają świętego Piotra. Święty Piotr mówi, mieliście piękne życie małżeńskie i chodźcie, tutaj jest dworek, który Pan Bóg dla was przygotował. Ten dworek piękny tutaj jest dla was. No i w tym momencie żona oczywiście jeszcze z myśleniem takim zupełnie ziemskim pochyla się do męża i mówi, słuchaj, ledwo nas na mieszkanie w bloku było stać, w ogóle nie patrz na ten dworek, w ogóle sobie to wybij z głowy, my tego nie utrzymamy tutaj. Święty Piotr mówi, przestań myśleć po ziemsku, to jest dla was, Pan Bóg to za darmo wam daje, żeście sobie na to zasłużyli, to jest wasze miejsce, wasze zamieszkanie. Schodzą cali szczęśliwie, ona tam biega tutaj, dotyka zasłony, cała ucieszona, tam kuchnia tego, wszystko pięknie, a on stoi przy oknie i patrzy. Piotr podchodzi i mówi, nie podoba ci się? Coś nie gra tutaj? Nie, no bardzo gra. Tylko że tam jest pole golfowe. A ja przez całe życie chciałem grać w golfa. A zawsze było, a to przynieś, a to podaj, a to zawieź dzieci, a to przywieź dzieci, a to zrób zakupy, a to napraw, a to idź tutaj, a to zrób tamto i tak dalej. Nigdy nie było czasu na tego golfa. Piotr mówi, no co za problem, idziemy na pole golfowe, będziemy grać w golfa. Poszli na to pole golfowe, zmęczyli się trochę. Święty Piotr mówi do nich, chodźcie, tu jest znakomita restauracja, zjemy sobie coś. I tak teraz, żeby trochę pobudzić wasze zmysły w tym rozmyślaniu, wchodzą do tej restauracji, a tam dziczyzna, pachnie pięknie, kurczaczek, pachnie pięknie. Piątek dzisiaj, co prawda, to może ryby byśmy też wymienili, żeby dobrze tak pobudzić wasze zmysły.
I to wszystko czują oczywiście, ale żona nauczona doświadczeniem ziemskim pochyla się do męża i mówi: wara, ja tu żadnego lekarza nie znam, cukier ci skoczy, cholesterol ci skoczy, ja nie wiem, gdzie ja cię mam tu zaprowadzić, w ogóle na to nie patrz, popatrz sobie na warzywka tam i na surówki, takie rzeczy będziesz jadł. Piotr oczywiście mówi: dajże mu się najeść tutaj w końcu, tu naprawdę nic mu nie zaszkodzi. Więc żona sobie trochę nałożyła, święty Piotr nałożył, poszli do stolika, a ten mąż ze swoim talerzem lata tam od jednego do drugiego nakłada, żeby to być pewnym, że on się tu naje po tych 10 latach owsianki. I idzie z tym talerzem, ale zamiast na twarzy mieć szczęście wypisane, pewne takie podirytowanie się rysuje na jego twarzy. Podchodzi do tego stolika, patrzy na Piotra, na żonę, bierze ten talerz o stół i mówi: ty i ta twoja owsianka, a moglibyśmy tu być już 10 lat temu. I jest coś takiego, że jesteśmy okrutnie przywiązani do rzeczywistości ziemskich i ten post traktujemy jako zło jakieś konieczne. To jest droga, która wiedzie do nieba. I tam Pan Bóg przygotował to, czego ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie zdoła pojąć. Jak wielkie rzeczy przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. To jest to, co Pan Bóg nam przygotował. I teraz przechodzimy płynnie do drugiego punktu. Post jest drogą do świętości. A czym jest świętość, to pokazuje bardzo prosta historyjka. Dzisiaj rano się zapędziłem, bo ta historyjka opowiada o małym Jasiu, a przewodniczył mszy świętej ksiądz proboszcz, więc zmieniłem na Kazika. Ale teraz akurat księdza proboszcza tu nie ma, więc pewnie jest w zakrystii i słucha, no ale przynajmniej nie widzę, jak na mnie patrzy swoim krytycznym wzrokiem, więc niech będzie mały Jasiu. Mały Jasiu wchodzi do kościoła z tatą w słoneczny dzień i pyta taty, jak zaciekawione dziecko, patrząc na witraże, mówi, kto to jest? Tata mówi, to jest święty Łukasz. A tutaj kto jest? A to jest święty Antoni. A tam kto jest? To jest święta siostra Faustyna. I tak się dowiedział po kolei, kim jest każdy ze świętych. Kilka dni później, jakiś czas później na katechezie, słyszy pytanie katechetki, która zadaje pytanie, kim jest święty. Dzieci się zgłaszają, jedna, druga, trzecia odpowiedź i w końcu, no Jasiu, powiedz, się tak wyrywasz strasznie, kim jest święty? I Jasiu wtedy z całą dumą mówi tak. Proszę pani, święty to jest ten, przez kogo widać słońce. Święty to jest ten, przez kogo widać słońce. Kto nie zasłania sobą Pana Boga, tylko pokazuje, że Bóg jest miłością. Kto całym swoim postępowaniem, kto swoimi słowami pokazuje, że Bóg jest miłością. Żeby wam tę historię konkretnie zilustrować, w jaki sposób wyrzeczenie, poświęcenie, ofiara i miłość prowadzą do tego, żeby być świadkiem, żeby pokazywać Boga, żeby przez nas przechodziło słońce, trzeba przywołać pewnie tu bardzo mocno przykład błogosławionej Matki Teresy z Kalkuty. O niej kiedyś ukazał się taki artykuł, że w ciągu miesiąca nawróciło się dzięki niej 3000 osób w Kalkucie. I to był czas, w którym też spotkała się z arcybiskupem Nowego Jorku, obecnie sługą Bożym. Wtedy arcybiskupem był arcybiskup Fulton Sheen. I ten arcybiskup przyjechał do Matki Teresy i mówi tak.
W ostatnim czasie zrobiliśmy w naszej diecezji potężną akcję duszpasterską. Mnóstwo ludzi, ogromne siły zaangażowane w to, ulotki, różnego rodzaju takie akcje, które zrobiliśmy, mnóstwo pieniędzy w to władowaliśmy i to przyniosło bardzo marne efekty. Biorę gazetę do rąk, czytam i oczom nie wierzę. Matka Boża, Matka Teresa z Kalkuty, mała osóbka, nikłej postury, przy marnych środkach, które posiada, 3000 osób nawróconych. Jak matka to zrobiła? I wtedy jest genialna odpowiedź Matki Teresy, która ilustruje nam to, że święty to jest ten, przez kogo widać słońce. Otóż Matka Teresa odpowiada tak: właściwie nic szczególnego nie robię. Zbieram tych ludzi z ulicy, bo oni już nie mają siły sami wstać bardzo często. I daję im po prostu czyste i suche łoże. Mamy te lekarstwa, które mamy, więc staramy się w jakiś sposób tych, którzy są naszymi podopiecznymi, leczyć. I tylko jeden raz zadaję im pytanie: a czy ty byś chciał usłyszeć o Panu Jezusie? I wie ksiądz arcybiskup, co oni mi wtedy odpowiadają? Pytają się mnie, a czy Pan Jezus jest podobny do ciebie? A ja im odpowiadam, nie, to ja chcę być podobna do Niego. I wtedy oni mi mówią tak, to chcemy usłyszeć o Panu Jezusie. Święty to jest ten, przez kogo widać słońce. I tutaj nic więcej, nic szczególnego, większego nie trzeba. Ale po to, żeby było widać słońce, i tutaj chciałbym dotknąć takiego szczególnego wymiaru świętości, trzeba mieć serce czyste. Trzeba mieć serce, które jest blisko Boga. I tu w tej konferencji o poście musimy koniecznie dotknąć tego, że post zaczyna się od tego, że mamy serce pojednane z Panem Bogiem, czyli klęczymy w konfesjonale, przepraszamy Go za nasze grzechy i pilnujemy serca w stanie łaski uświęcającej. To jest najważniejsza rzecz, która dotyczy naszego życia chrześcijańskiego, żeby serce było w stanie łaski uświęcającej. I teraz pewne takie tylko małe wskazówki dotyczące tego naszego spowiadania się. Otóż bardzo Wam doradzam posiadanie stałego spowiednika i regularną spowiedź. To są środki duchowe, których szatan boi się jak ognia, jak wody święconej. Jeżeli będziecie regularnie się spowiadali i posiadali stałego spowiednika, w tym momencie macie życie duchowe, które bardzo szybko ruszy do przodu. Pan Bóg będzie mógł bardzo skutecznie i bardzo efektywnie działać w naszym życiu. To są potężne środki wzrostu duchowego. Stały spowiednik i regularna spowiedź. Poza tym nigdy nie załamujcie się, że do spowiedzi trzeba przychodzić często. Nie ma limitowanego czasu spowiedzi. I my się czasami łudzimy, że nasza miłość do Pana Boga jest mierzona czasem od spowiedzi do grzechu. Jak ja długo wytrwam teraz od spowiedzi do grzechu? Nie? Teraz 3 tygodnie to już jest prawie, że doskonałość duchowa. Jak 4 tygodnie to już jest siódmy chór niebiański i tak dalej. Więc taka klasyfikacja. Zupełnie się mylimy. To może wbić w pychę człowieka, wręcz przeciwnie. Może wbić w pychę człowieka takie myślenie. Naszą miłość do Pana Boga i termometrem tej miłości do Pana Boga jest czas, który dzieli twój grzech od twojej spowiedzi. Jak szybko po grzechu idziesz się wyspowiadać? Jak długo czekasz, żeby twoje serce trwało w stanie grzechu i nie było pojednane z Panem Bogiem? To jest miara miłości do Pana Boga. Jak długo twoje serce musi czekać i cierpieć w tym grzechu, żeby znowu się pojednać z Bogiem. Nie bójcie się tego. Każde przyjście do konfesjonału to jest obiecanie Panu Bogu, ja tutaj jeszcze wrócę. No przecież to trzeba być realistą. Człowiek do końca życia będzie grzeszył. Więc obiecujemy Panu Bogu, klęcząc w konfesjonale, ja tutaj jeszcze wrócę. Poza tym słyszałem u jednego księdza wikariusza i to bardzo fajne zdanie, które się da też do spowiedzi zaaplikować i dzisiaj chcę wam je powiedzieć. Otóż on mówi tak: nie ma świętych księży, są tylko księża, którzy się często spowiadają. I ja dzisiaj chcę je przełożyć na cały Kościół. Nie ma świętych, wiernych, braci i sióstr w Chrystusie. Nikt z nas nie jest święty. O ile będzie święty, o ile się będzie często spowiadał. To jest jedyny warunek świętości tu na ziemi, żeby do tej świętości jak najszybciej dążyć, jak najbardziej ją osiągać. Nie ma świętych wiernych, są tylko tacy, którzy się często spowiadają. To są ci, którzy poszczą, którzy składają ofiarę duchową Panu Bogu, którzy są zdolni do pokory, przyznania się do prawdy o sobie samych. I jeszcze jedna ostatnia rzecz dotycząca spowiedzi i dotycząca pewnego takiego problemu, który się zaczyna w Kościele coraz bardziej pojawiać. Otóż czasami zaczynamy sobie wybierać to, w co chcemy wierzyć, a co nie. I rachunek sumienia nasz jest bardzo wybiórczy, bo powiem księdzu o tym, że nie byłem na mszy świętej, powiem o tym, że modlitwa była zaniedbana, że jakieś grzechy mowy były, powiem. Ale co mi się ksiądz będzie wtrącał w moje sprawy tutaj intymne? Tego nie ruszać. To sobie ominę. Dalej. Jeżeli ksiądz mówi mi o miłosierdziu Bożym, o tym, że Pan Bóg jest nieskończenie dobry, piękny, wspaniały, okej, w porządku, to akceptuję całym sercem. Ale kiedy jednocześnie powie, że ten sam Pan Bóg pragnie tego, żeby nie żyć ze sobą jak mąż i żona przed zawarciem związku małżeńskiego, to serce się gdzieś buntuje. Kiedy powie, że Pan Bóg mówi nie używać środków antykoncepcyjnych, to serce się gdzieś może buntować. I zaczynamy sobie robić wiarę bardzo wybiórczą. To jest bardzo niebezpieczny syndrom, który się dziś dokonuje. Bo ten, kto sobie zaczyna wybierać w Słowie Bożym, stawia siebie samego nad Słowem Bożym i je osądza. Sobie z niego wybiera, co jest prawdziwe, co jest nieprawdziwe. Ale wtedy stajemy się śmieszni, a nie święci. Bóg nie chce naszej śmieszności, chce naszej świętości. Żeby wam to pokazać dobitnie, już bardzo dobitnie. Otóż pewnej niedzieli zachorował proboszcz małej wiejskiej parafii, ale zachorował, patrzy przez okno plebanii i widzi, że idą parafianie na mszę. Mówi, ja nie wyjdę, bo cały teraz w gorączce tutaj leżę. Za telefon do kościelnego i mówi natychmiast kartkę, długopis i tutaj do mnie na plebanię chodź. Chociaż powiesz jakieś ogłoszenia, które mam do przekazania.
Kościelny kartkę wziął długopis i pisze tak, punkt pierwszy, proboszcz dyktuje. Ksiądz proboszcz jest chory, kropka, mszy świętej nie będzie, kropka, wy grzechu nie macie, kropka. Punkt drugi, we wtorek jest uroczystość świętych Piotra i Pawła, kropka, po południu w naszym kościele będzie ślub, kropka. Punkt trzeci pisz, w sobotę przyjdzie ksiądz z obcej parafii, z sąsiedniej parafii, przyjdźcie do spowiedzi, kropka. Punkt czwarty, w przyszłą niedzielę kolekta jest dla Ojca Świętego. Zapisałeś wszystko? No ksiądz proboszcz tak szybko dyktował, że ja sobie słowa klucze napisałem, ale będę wiedział, co tu najważniejsze, co powiedzieć. To sobie napisz na końcu jeszcze, że ktoś zostawił pewien czas temu torbę w kościele. I jest w zakrystii, można ją odebrać z zakrystii. Zapisał, pobiegł do kościoła, przybiega taki zziajany i mówi tak. Ogłoszenia księdza proboszcza. Ksiądz proboszcz jest chory, ale wy za to grzechu nie macie. We wtorek jest w naszym kościele ślub świętych Piotra i Pawła. W sobotę przyjdźcie do kościoła, bo ksiądz z sąsiedniej parafii się będzie spowiadał, a w niedzielę Ojciec Święty robi u nas kolektę, torba jest w zakrystii. Bardzo zdrowa jest ta wasza reakcja. Człowiek, który sobie wybiera, jest śmieszny, ale nie święty. Bóg nie chce naszej śmieszności. Post, ofiara i poświęcenie służą także temu, żeby to, co w danym momencie jest dla nas trudne, trudne do przyjęcia także, co jako prawda Boża jest trudne do przyjęcia, bo czasami sobie z tym nie radzimy w danym momencie, żeby ukorzyć samego siebie, mieć na tyle pokory umysłu, żeby stwierdzić, że skoro Bóg tego od nas chce, to chce naszego dobra. On nie kładzie nam kłód pod nogi po to, żebyśmy się potykali, ale stawia nam wysoko poprzeczkę, tak żeby nieustannie dbać o naszą wolność i o nasze dobro. Jeżeli będziemy te dwie rzeczy zachowywali w życiu, post i modlitwę, to nie będzie w naszym życiu duchowym, nie będzie w naszej walce duchowej demona, który nie ustąpi przed tak potężną siłą Boga, która w modlitwie i w poście się objawia. Ten post jest ofiarą, jest poświęceniem, którego Bóg chce, na wzór Jego najświętszej ofiary, która zostaje ponowiona za każdym razem, kiedy sprawowana jest msza święta. Ale ten post nie jest sam dla siebie. On ma prowadzić i prowadzi w sposób bezpośredni z naszym czystym sercem pojednanym w sakramencie pokuty i pojednania do świętości. Amen.